Trudno wyjaśnić to tak po prostu. Najlepiej zobaczyć samemu. Dziarskim krokiem przemierzacie las.
Las? To nie jesteśmy w karczmie?
Cały świat, wszyscy ci, których na swojej drodze spotykają bohaterowie graczy, do tego scenariusz, intryga, wszystko na tej głowie. Ale w zamian pełna kontrola nad grą. Ale nie, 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 żebym był Bogiem. To raczej coś jak bezstronny sędzia. Nie wolno tego wykorzystywać, żeby dołować i gnoić graczy. Wreszcie docieracie do wioski. Zastajecie zgliszcza.
Zgliszcza? A kto to jest zgliszcz?
Trzeba tak przygotować przygodę, żeby się wszyscy dobrze bawili. No to wyskakuje na was 30 strażników! <laughs>
Moja postać to szlachetny wojownik, honorowy rycerz.
Szerzej nogi, dziwko.
Ja gram mentorem drużyny, mędrcem i czarodziejem w jednym. Sztuki walki ma 3, używam ukrytego sztyletu, to musi się udać.
Ja gram takim, no wiecie, takim poszukiwaczem przygód takim. To ja robię ukradkowy atak.
Mechanika odpowiada za losowe zdarzenia. Najczęściej przydaje się w walce. Nie trafiłeś.
Jak to nie trafiłem? Z tej odległości?
Kości nie kłamią.
To ja czekam go jeszcze raz.
Powiedzmy, że nie trafiłeś. Oczywiście czasem mechanika tworzy nierzeczywiste sytuacje. On pędzi na ciebie, będzie atakować. Co robisz?
Unikam.
Rzuć kością! No ale on wyprowadza cios! Ważne, żeby wejść w świat gry, wczuć się w postać.
Ty, cieciu, masz dla nas jakiegoś questa?
Ej, no nie możesz tak mówić.
Cny panie, czy masz dla nas jakieś zadanie?
Czy ty naprawdę nie masz już innych czarów?
Kiedy kończy się sesja? Każdy widzi to inaczej. Nie żyjecie. <laughs>
Może oni nie żyją, ja zabieram złoto. Pedeki, przynieść pizzę?
To ja utnę!
To rozrywka dla kreatywnych ludzi. Panowie, dzisiaj przygotowałem dla was coś wyjątkowego.
Co? Film kręcą? Beze mnie?
Staramy się urozmaicać nasze sesje. Klasyczne nawyki. Halo?
Dobra. Tak, to możesz powiedzieć.